Cześć, przed Tobą dziewiętnasty moduł Wyzwania Szpagat. Jeżeli masz ochotę dołączyć do tego wyzwania, tutaj na górę wrzucam link z całym planem. Zapraszam Cię również serdecznie do mojego klubu fitness online, w którym znajdziesz bardzo dużo różnych treningów ze sprzętem, z obciążeniem, sztanga, pilates, mobility, yoga. Naprawdę myślę sobie, że każdy znajdzie coś dla siebie. Aby poznać szczegóły działania mojego klubu, zapoznaj się tutaj z tym linkiem, który pojawił się na górze. Do dzisiejszego zestawu będzie nam potrzebny blok do jogi. Jeżeli nie masz, możesz spokojnie ćwiczyć bez, albo na przykład wykorzystaj roller, ale oczywiście z blokiem będzie intensywniej i trochę wygodniej. I kolejna rzecz, która nam się przyda, jest to taśma do stretchingu. Możesz też wykorzystać taśmę oporową, ale najlepiej taką jak najmniej rozciągającą się lub jakiś zwykły pasek, na przykład od szlafroka. Przygotuj się i zaczynamy. Na razie jeszcze bez naszych zabawek. Chciałabym, żebyśmy weszli do pozycji wykroku. I teraz wchodzimy tutaj mocno, głęboko i intensywnie. Odsuń nogę z tyłu. Ważna rzecz podczas dzisiejszego treningu. Chciałabym, żebyśmy wszyscy spróbowali ułożyć e, miednicę do tyłopochylenia, czyli nie, że wypinamy tu pośladki, tylko właśnie fajnie te pośladki są jakby schowane pod siebie. Wchodzimy i trzymamy. Czujemy na razie rozciąganie pachwiny. Pachwina delikatnie rozciąga się również przód uda, ale póki kolano jest wyprostowane, to mamy głównie rozciąganie przodu, biodrowo-lędźwiowy. Ja tak staram się troszkę wychodzić jakby delikatnie tutaj do przodu, żeby jeszcze mocniej poczuć pachwinę i z oddechem rozluźniam i dopycham jakby moją miednicę do maty. Staram się też nie opierać na rzepce tutaj, na kolanie, tylko delikatnie nad nią, czyli w dolnej części tutaj kości udowej. Bardzo często mamy problem z rzepką, więc takie dociśnięcie jej centralnie do maty może po prostu dawać dolegliwości bólowe. Wchodzimy fajnie, puszczamy tą pachwinę i teraz słuchajcie, wychodzimy z pozycji i zrobimy sobie krótsze rozstawienie stopa kolano. Za to będę chciała, że przeciwną ręką złapiemy stopę i spróbujemy właśnie dociągnąć piętę do pośladka. Delikatnie wychodzę tak, żebym poczuła, że rozciąga mi się przód uda i próbuję ułożyć miednicę do tyłopochylenia. Na razie pamiętaj, przeciwna ręka do nogi i trzymamy.
Wchodzisz do pozycji. Jeżeli chcesz, możesz pójść jeszcze niżej. Ważne jest to, żeby teraz oprócz rozciągania pachwiny, którą też będziemy czuć, żebyśmy, słuchajcie, jeszcze czuli przód uda. Kolano nogi z przodu, staraj się trzymać bezpośrednio nad kostką. I tak jak mówię, jeżeli boli Cię kolano, to, które je dotyka do ziemi, to albo zainwestuj w grubszą matę, albo złóż po prostu swoją matę. Na kilka razy nie podkładaj zwykłej poduszki, bo ona niestety nie pomoże. Bardzo często one są mięciutkie, więc wciąż to kolano mocno wciska się w ziemię. I tak jak ja, staraj się położyć, zobacz, tą nogę na górnej części uda, a nie właśnie tak, żeby wcisnąć bezpośrednio rzepkę. Trzymamy jeszcze. Super. Puszczamy luźniutko. I teraz słuchajcie, to samo na drugą stronę. Dobrze? Czyli mocno wychodzimy tutaj. Na razie do przodu. Chcemy rozciągnąć pachwinę. Odsuwam, zobacz, to moje kolano jak najdalej. I tutaj staram się zejść jak najniżej. Czuję też tutaj pośladek. Dopycham jeszcze tą nogę, prostuję plecy i tak staram się delikatnie wyjść z ciałem do przodu, żeby jeszcze poczuć pachwinę. I skupiam się bardzo mocno na oddechu. I z tym oddechem jeszcze rozluźniam pachwinę, rozluźniam mięśnie, które zginają biodro, rozluźniam mięśnie brzucha i chcę, żeby po prostu ten brzuch tak fajnie opadł mi do maty, a razem z brzuchem moja miednica. To jest oczywiście nieprzyjemne, bolesne. Oddychaj, walcz z bólem oddechem. Wolniutko wychodzimy z pozycji, cofamy się. Na razie możesz cofnąć się troszkę bardziej, żeby łatwiej było Ci tutaj złapać stopę. I jak już złapiesz, tutaj idziemy mocno do przodu, próbując rozciągnąć przód uda. Oddychaj, pamiętaj, kolano nogi z przodu, bezpośrednio nad kostką. Mocno tutaj dociągamy nogę i jeszcze dopychaj jakby miednicę tutaj do maty.
Ma to być nieprzyjemne. Z każdym oddechem staraj się jeszcze schodzić niżej, jeszcze głębiej wchodzić w pozycję. Wolniutko wychodzimy. I teraz bierzemy nasz blok do jogi. Położymy kolano wyżej i dzięki temu będziemy mogli jeszcze fajniej, intensywniej się rozciągnąć. Zakładam, słuchajcie, taśmę na stopie. Opieram tutaj kolano. Opieram kolano na bloku. Wychodzę z drugą nogą maksymalnie do przodu. Dobra, znowu ja jestem oparta. Jestem, słuchajcie, tutaj oparta na mm, udzie. Nie wciskam rzepki. I teraz wychodzę na maksa i dociągam <laughs> sobie tutaj ręką jeszcze bardziej tą stopę, używając taśmy. I trzymamy. Rozciąga się pachwina na maksa. I do tego wszystkiego rozciąga się jeszcze przód uda. Oddychaj. Możesz sobie poprawiać i jeszcze bardziej dociągać stopę. Wolniutko wychodzimy z pozycji, odpuszczamy i zamieniamy. Pamiętaj, dobrze oprzyj kolano, zwłaszcza że blok do jogi. Jeżeli masz dobry blok do jogi, to on jest stosunkowo twardy. Ok? Wchodzisz, odsuń daleko nogę.
Super. I tutaj taśmą. Mi jest tak osobiście wygodnie, ale możesz też tą taśmę przerzucić sobie tutaj do góry, jak wolisz. Ok? Po prostu mamy w taki sposób pracować, aby pięta dochodziła nam do pośladka. Dobra? Wchodzimy, trzymamy, oddychamy. Pamiętaj, oddech i z każdym oddechem możesz pogłębiać. Czujemy bardzo mocno, intensywnie pachwinę i czujemy bardzo mocno i intensywnie przód uda. Mam nadzieję, że nie jestem tutaj jedyna, a jeżeli jestem, to jeszcze mocniej dociągnij taśmę. Jeszcze tutaj lepiej wejdź do pozycji. Ok. I oddychaj. I wchodź coraz głębiej w pozycję. Wolniutko odpuszczamy. Mam nadzieję, że udało Ci się to poczuć. Położymy się teraz na plecach, położymy sobie pod odcinkiem lędźwiowym blok do jogi. Wszystkie osoby, które są w klubie, wiedzą, co to za ćwiczenie. Jeżeli go nie znasz, to trzymaj blisko taśmy, dlatego że może po prostu zabraknąć Ci ręki, żeby dociągnąć stopę do dłoni i wtedy taśma tutaj będzie super ratunkiem. Kładziemy się, słuchajcie, w taki sposób, aby pod naszą kością krzyżową umieścić blok. Dobra, a my tutaj kładziemy się na plecach. Więc zostawiamy tutaj ten blok w taki sposób, żeby było nam wygodnie, że tak powiem, leżeć. Dobra. Fajnie tutaj oparte nasze ciało. I teraz łapiemy sobie e, ręką palce u stóp. Ta noga leci na zewnątrz, drugą nogę dociągamy. I teraz co takiego robimy? Na maksa tutaj Ta noga jest fajnie otwarta. Staramy się dociągnąć bardzo mocno stopę na przeciwną stronę. I tutaj na pewno czujesz bardzo duże rozciąganie wewnętrznej, um, nie wewnętrznej strony uda, tylko przodu uda. Dobra? Ten kręgosłup jest fajnie wypięty i właśnie chcemy, żeby ta noga tutaj opadła. I leżymy. Cały czas staraj się mocno ściągać, dociągać. I my normalnie się tutaj spinamy, więc zrób wdech i z wydechem puszczaj luźno pachwinę i puszczaj e, luźno przód uda. I ta noga będzie coraz bardziej opadać i opadać, a ta druga tutaj jest w górze po to, żeby lepiej stabilizować miednicę, żeby cała miednica nie uciekła mi jakby do przodu pochylenia, dobra? Tylko właśnie sama noga, a dzięki tej nodze tutaj jakby przy brzuchu, w ten sposób, to mamy właśnie taką fajną pozycję neutralną miednicy. Nawet jeżeli mocno ją dociągniemy, możemy lecieć do tyłu pochylenia. Wychodzimy wolniutko z pozycji. Otwieramy. Łapiesz stopę. Mocno tutaj ją dociągnij, ta noga ma mi opaść. Ok, i drugą dociągamy. Jeżeli się szybko męczysz, to możesz też to zrobić w taki sposób, że po prostu tutaj sobie dociągniesz tą drugą nogę, ok? A jeżeli nie, to na spokojnie leżymy tak, dobra. Dociągaj tu stopę i otwieraj.
Wolniutko odpuszczamy, podnosimy do góry biodra, wyciągamy blok do jogi i siadamy w siadzie skrzyżnym. Usiądź sobie wygodnie. Otwórzmy klatkę piersiową. Zamknijmy oczy, wdech nosem. I wydech również nosem. Wdech i wydech. Wdech. I długi, głęboki wydech. Bardzo Ci dziękuję za naszą dzisiejszą ekspresową sesję treningową. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj poczuliśmy mocne rozciąganie przodu uda. Super trening dla osób, które mają problemy z kolanami, problemy z postawą, a dokładnie hiperlordozę, dużo siedzą, bo przez to niestety tutaj mięsień biodrowo-lędźwiowy się przykurcza, więc jest to naprawdę idealna opcja dla Was. Dajcie mi znać, jak Wam poszło, a ja jak zwykle życzę cudownej reszty dnia, no i mam nadzieję, że już niedługo widzimy się na treningu. Cześć!